Cześć, witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który bardzo często przewija się u nas jako pytanie na grupie. Serdecznie Was zapraszam do wejścia na tą grupę i dołączenia do społeczności. Grupa nazywa się Pizza Domowa Przepisy i Porady i możecie ją znaleźć bez problemu na Facebooku. Serdecznie zapraszam. Wracając do tematu, zajmiemy się dzisiaj kwestią mrożenia ciasta na pizzę. Czy można? Od razu odpowiadam tak, można, ale ja Wam pokażę, jak przygotować się do tego, jak je zamrozić, później to ciasto jak rozmrozić, no i na koniec zobaczycie efekty wypieku pizzy z takiego mrożonego ciasta. No dobrze, to pierwszy temat, jak zapakować takie ciasto, żeby je mrozić? No ja mam dwa sposoby. Jeśli wcześniej wiem, że będę mroził ciasto, które przygotowywuję, to staram się je pakować do pojedynczych pojemników. Mam takie fajne, okrągłe, pojedyncze pojemniki Ikei. Delikatnie spryskuję oliwą dno i boki takiego pojemnika i takie ciasto od razu wkładam i ono dojrzewa mi już w takim pojemniku. Te, które chcę, wykorzystuję, a te, które chcę, zamrażam. Kiedy zamrażam? Ciasto zamrażamy w momencie, kiedy ono jest gotowe do wypieku. Czyli cały nasz założony proces dojrzewania czy też wyrastania musi się odbyć. Jeśli kulki mam w pojemniku zbiorczym, takim na przykład na sześć kulek, to w tym momencie delikatnie wyciągam sobie takie ciasto z pojemnika, staram się używać jak najmniej mąki i przekładam do woreczka foliowego. Tutaj rzeczywiście minimalna ilość mąki będzie wskazana, bo jeżeli wyciągniemy bez żadnej mąki, nawet jeśli nam się to uda dość dobrze zrobić, no to będzie się to kleiło do folii. Więc minimalna ilość mąki, wyciągamy to z pojemnika i wkładamy do woreczka foliowego. Takie ciasto ja mniej więcej mrożę i trzymam w zamrażarce do trzech miesięcy. E, dłużej nie testowałem. Jeśli ktoś z Was testował, dajcie znać w komentarzu, ile czasu Wasze ciasto było zamrożone i jak wyszło po rozmrożeniu. Ciasto rozmrażamy, słuchajcie, najlepiej w lodówce, czyli dzień wcześniej, na około osiemnaście dwadzieścia cztery godziny przed wypiekiem. Wyjmujemy z zamrażarki i wkładamy do lodówki. Później pięć sześć godzin przed rozpoczęciem wypieku wyjmujemy z lodówki i dajemy się takiemu ciastu ogrzać do temperatury otoczenia. Nie wypiekamy z zimnego ciasta. Małe doprecyzowanie. Jeśli mrozicie w folii spożywczej, to pamiętajcie, że od razu po wyjęciu z zamrażarki to ciasto musicie przełożyć do jakiegoś pojemnika, zamknąć ten pojemnik i to dopiero chowamy do lodówki. Jeśli macie takie pojedyncze pojemniki jak ja i w nich mrozicie, no to Oczywiście możecie taki pojemnik wyjąć od razu bezpośrednio do lodówki, do rozmrożenia, natomiast ja osobiście wyjmuję nawet z tego małego pojemnika i przykładam sobie do dużego, ponieważ jest mi po prostu potem łatwiej wyjąć to ciasto. Zamrożony kawałek ciasta, on Wam po prostu wypadnie z tego małego pojedynczego pojemnika. Ja przełożyłem sobie do większego i potem bez problemu jestem w stanie go wyciągnąć. Jak to ciasto się rozmrozi, to jednak z pojedynczych pojemników wyjmuje się dosyć ciężko.
No dobrze, zróbmy szybko taką pizzę. No dobrze, słowo końcowe. Czy polecam mrożenie ciasta? I tak, i nie. To trudne zagadnienie, słuchajcie. Jeśli musimy zamrozić ciasto, to potrzebujemy około dwudziestu czterech godzin, żeby je sprytnie rozmrozić. Ok? Są ludzie na grupie, którzy rozmrażają ciasto w trzy godziny. Da się to zrobić. Z jakim efektem końcowym możecie zobaczyć na grupie. Ja natomiast rozmrażam od osiemnastu do dwudziestu czterech godzin. W tym czasie jest na taki czas, jestem w stanie przygotować świeże ciasto. Nie muszę używać mrożonego. Ale żeby być zgodnym z zasadą Zero Waste, jeśli nie wyrzucacie jedzenia, to jak najbardziej takie ciasto można zamrozić i później wychodzi z niego naprawdę bardzo fajna pizza. Dziękuję Wam serdecznie. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. To zdecydowanie nakręca mnie do montowania następnych ciekawostek pizzowych dla Was. Cześć!